Zdróweczko. Na zawsze w serduszku, dziadku. <clears throat> Przepraszam, ale nigdy na ty. Co bardzo pana kocham. A jakoś kurwa mi rzucam, nie? Niedojebany filozof. <laughs> S S G W. Co powiedziałeś?
I może znowu lecimy do gwiazd, ale nadal nie wiemy, gdzie one są. Jeżeli jutro znowu będę miał zjazd, co na nartach już pojeździć nie wolno. Nie wiem, trzeźwy nie jestem, niestety. Może nie odbierałem, panie Marku, bez wykluczania, bo czasami naprawdę mam chuj do gadania. Idziemy na piwo, Pawełku, robiłeś ze mnie chuja od dawna, panie Marku. Czekam tylko na farta, a kiedy się nawalimy, to już pan Marek zna wszystko przez Pawła, bo ja przyszedłem tylko na dwa. Nie mam czasem z kim porozmawiać, nie wolno, jak mam wybierać między durniem a durniem, wybiorę samotność. I Marku, ty też chyba też i Marku, nie przeklinam, kurwa, ale wiemy jak jest. Mówiłem, że nie przejdę na ty bezpowrotnie, przyszedłem już kurwa dawno poza nawias i kropkę.
Sarkazm? No. Boli cię to? Większość by kurwa nawet nie pojęła, że nim wlazłeś na kołowrotek mózgowy. Weź.
Poznałem prawdziwą przyjaźń i nie mówię co potem, wiem, że nie będzie za długa, ale ona jest złotem. Wiem, że to moja wina i wiem dlaczego splunę sobie kiedyś w mordę, jak nie odbiorę ostatniego.
Halo?
Pawełku?
Tak.
Halo, słyszysz?
Tak, słyszę, słyszę.
Chyba jakiś odgłos, bo ty mówiłeś drugi, drugi to jest
To jest po pojutrze, a nie pojutrze, tak jak pan mówi.
po, pojutrze, drugi. No to będziemy kombinować, dobra.
No to fajnie.
Piątek to jest, piątek.
Możliwe, no. Do dzisiaj ja nie wiem, jaki jest dzień tygodnia nawet. Co mamy dzisiaj?
No wtorek dzisiaj, no to pojutrze jest czwartek, to po pojutrze, dobra. Będziemy kombinować, to zobaczymy jak wyjdzie.
A, no tak, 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 no. Dobra, no to ale to jesteśmy w kontakcie cały czas w razie czego.
A jak się jutro na to bym wpadł, ale nie wiem czy się da, no.
No to na spokojnie.
A jakby się dało, jakby się dało, to zajrzę, dobra? Jakoś tam, no.
Dobra, no to widzimy się. Wujku mój.
No to na razie buzi, pa, pa, dziękuję.
No, cześć, pa.
Cześć, pa.
I może znowu lecimy do gwiazd, ale nadal nie wiemy, gdzie one są. Jeżeli jutro znowu będę miał zjazd, co na nartach już pojeździć nie wolno. I może znowu, znowu lecimy do gwiazd, ale nadal nie wiemy, gdzie one są. Jeżeli jutro znowu będę miał zjazd, co na nartach pojeździć nie wolno. Dziadku, tej iluzji nam nie nawiną każdy, kto nas widzi. Myśli, że jesteśmy rodziną. Bimber siedemdziesiątego siódmego. Kocham cię, bracie, jeżeli kiedykolwiek tego nie dotrzymasz, to w ryj. I taki właśnie człowiek mi wytyczył, jak żyć. Albo masz mnie w dupie i git, albo w ryj.
Właśnie, zaraz zobaczymy, spokojnie.
Halo?
Witam, panie Marku.
No.
Yy, takie pytanko jeszcze.
Tak.
Mój kochany, to w ryj dostanę, czy nie dostanę w końcu?
Nie, nie, no nie.
No, no to dobra, to miacie, super.
Nie. Nie.
Dobra, to widzimy się, widzimy się.
Z kim przystajesz, taki się stajesz, daj bilet, że wulgarny. Kurwa, ja go tego nauczyłem.
Marku, kurwę musisz mówić zawsze przez duże L z kropką. Dziękuję.
I niech pan nadal widzi syna ze snów i niech pan również wie, że to się nie skończy na dwóch.
Eee, takiego bym kurwa syna to nie chciał. A może bym chciał?
Jesteśmy oboje jak mentaliści, wierzę, że prędzej czy później, Marku, spotkamy się w niebie. I powiem to teraz, póki mam jeszcze trwać, jesteś pan pierwszym pomostem, który mnie zaprowadził do gwiazd. I kiedy już mnie do cna zepsuje, powiem tylko: Marku, naprawdę ci dziękuję, wujek. Znowu lecimy do gwiazd, ale nadal nie wiemy, gdzie one są. Jeżeli jutro znowu będę miał zjazd, co na nartach już pojeździć nie wolno. I może znowu lecimy do gwiazd, ale nadal nie wiemy, gdzie one są. Jeżeli jutro znowu będę miał zjazd. Przyjaciół poznajemy w biedzie, nie wiem, ja ich poznaję po tym, że są odbiciem ciebie. I trochę nas tam dzieli parę lat i zobacz, jak kiedyś, Marku, mnie rozpierdoli ta poczta głosowa. Czekałeś, aż zadzwonię, potem w sumie chuj olał, jakoś zadzwoniłem, widzieliśmy się wczoraj. Ja mam metkę od ludzi, mi powiewają cwela, pan się martwi o te kurwy, co nie wiedzą, co to intelekt. Kocham pana jako przyjaciela na fali, chętnie bym jebnął bluzgiem, takim, że bogowie by się pochowali. Jebać te puste życie i każdy cios, bo jakoś nie słuchali, gdy mówiłem mam dość, bo miałem, panie Marku, i mam jak Al-Kaidę, mimo że piję jakoś ciągle sobie pluję w brodę tym piwem.
Co się plujesz, ej? <laughs> Spokojnie.
Nie szata czyni człowieka, ani żadne logo czynią cię spełnionym. Ta, ludzie, których masz obok.
Tośmy się najebali chyba trochę, nie?
Zdrówko, mój przyjacielu. Chyba teraz w końcu naprawdę będzie w rej, co? <laughs> Dobrze, nie potrafię żyć tak w miarę racjonalnie. Może przez to zaniedbuję najważniejsze osoby w życiu. Ale zmieniam się dzięki tej gwiazdce, panie Marku, z którą u pana siedzieliśmy w domku i stroiłem kurwa lutnię. <laughs> Chuj wie, jak to się nazywa, ale pozostanie lutnią już chyba, ne? Dziękuję.
No to do zobaczenia, dziadku mój kochany.
Fajnie. Czołem, dziękuję bardzo, kochany, papa.
Dziękuję.